Cześć, tu Kacper Zaltzman, Grill Bastards. Dzisiaj omówimy kolejny stek teres major, stek z łopatki. Łopatka jest to część krowy ciężko pracująca. Krowa się przemieszcza i większość mięśni zupełnie nie nadaje się na steki. Ale są dwa wyjątki. Jednym z nich jest właśnie teres major. Słuchajcie, to jest cięcie, które jest drugim najdelikatniejszym cięciem w ciele krowy po polędwicy. Jest naprawdę pyszne, wygląda też trochę jak polędwica. A jak zgrillować teresę tak zwaną? Możemy to zrobić na dwa sposoby. Po pierwsze, możemy posmarować olejem i zgrillować tego steka po prostu w całości. Sól, pieprz. Wbijam sondę termometru w sam środek teres majora i kładziemy go w strefę temperatury wysokiej. Tutaj mamy nagrzanego Genesisa, nie ma tu za bardzo bajerów. Są po prostu trzy palniki, dwa odpalone na maksa, jeden na minimum. W tej maksymalnej temperaturze będziemy oczywiście tego teres majora spiekać. Dobra, przerzućmy na drugą stronę. Major Teresa, ale suchar. Stek spieczony z dwóch stron, ma 34 stopnie. Przesuwamy go w strefę temperatury pośredniej. Nawet na półeczce sobie wyląduje, a my bierzemy się za drugiego teresa. Co z nim możemy zrobić? Możemy zrobić z niego tak zwanego butterfly'a, czyli rozciąć go na cienkiego one minute steaka. Płasko, nożem, równolegle do deski zaczynam nacinanie i muszę z niego zrobić po prostu jednego płaskiego steka. Dobra, starajcie się nie przeciąć do końca. Tak to wygląda. Cienki stek to się będzie robiło bardzo, bardzo krótko. Oczywiście całość też smaruję olejem. Sól i pieprz. Teres major wygląda przepięknie. Już w tym momencie widzicie, że on ma tutaj przerosty tłuszczowe. Tym się różni od polędwicy właśnie. Myślę, że jest dużo bogatszy w smak. Idziemy go grillować. Widzicie, że pierwszy stek już tutaj sobie na półeczce lata, a nasz butterfly ląduje w strefie temperatury bezpośredniej i tutaj będzie się już grillował do końca. Nie trzeba go przesuwać w strefę temperatury pośredniej.
Przewracam na drugą stronę. Przyda mu się jeszcze trochę karmelizacji. Teres major przekroczył 50 stopni. Dla mnie to jest taki już idealny moment, żeby go zdjąć do odpoczywania. Więc pierwszy grubas odpoczywa. A to, co mamy na ruszcie, jeszcze możemy zrobić tak zwaną kratkę. On jest jeszcze trochę miękki i za moment próbujemy obu teres majorów i sprawdzimy, czy jest różnica. Jak on już zaczyna być taki wygięty jak podeszwa, to znaczy, że te wszystkie włókna już się bardzo ładnie pościnały. Możemy chwilę poczekać i próbujemy, jak smakuje teres major. Ten już podskoczył do 54. To już oznacza, że odpoczywanie prawie skończone. Zaczynamy od cienkusza. No, cienkusz bardzo ładny w środku. Widać, że tu już się czerwień zaczyna znikać, zamienia się w różowość, więc on już gdzieś tam w okolicach medium. Jest tutaj w tej grubszej części, no oczywiście jest trochę bardziej krwisty. Próbujemy. Sól, pieprz. Pyszny. Mega. Próbujemy grubasa. 54 stopnie. Mówiłem to pewnie już nie raz. Ten kolor się update'uje. Po chwili zrobi się bardziej czerwony, ale to jest podobny stopień wysmażenia jak to. Może trochę bardziej w stronę rare. Próbujemy. Ten w całym kawałku jest oczywiście dużo bardziej soczysty. To jest przepyszny stek. Pytajcie waszego rzeźnika o teres majora, bo każdy rzeźnik powinien coś takiego mieć w ofercie, bo występuje teres major w każdej krowie. Trzymajcie się, cześć!